Witam was bardzo. Z tej strony Eryk. A dzisiaj jest taki odcinek, pokażę wam całe moje konto w Brawl Stars. Dobra. Zacznijmy sobie od według rzadkości. Czekajcie. Dobra, nic mam tak. Nikogo nie mam, żadnego skina do niej, mam tylko ją. Gadżet, poziom mocy, 16 ranga, poziom 16. Bo dobry, też nie mam na niego skina, ale zbieram. Poziom mocy 4, poziom ranki 13, no i tyle. Tik. Też nie mam gadżeta, żadnego skina, a do niego mam ósmą rankę, ósmy poziom ranki, a poziom mocy 5. Teraz Barley też dobra postać, ale no mogę się połączyć w Supercell ID, ale zobaczymy później. Mam do niego gadżet, 12 poziom ranki 12. Czekajcie. Dobra, już jestem, dobra. Nie mam Supercell ID, ale w następnym odcinku będzie poziom mocy 7, poziom 12 ranki. Dobra, teraz Darryl. Tutaj 15 poziom ranki, poziom mocy 5. No tyle, też nie mam skina, żadnego gadżeta. A to Shelly, 13 ranka poziomu, poziom mocy 7, gadżet to jest. Też nie mam skina. No i tyle. Czekajcie, nie to teraz Colt. Pani ta Colt, mam do niego skinka. Dobra, ale nie mam do niego poziomu mocy. Poziom mocy 5, 16 poziom 16 ranki. No i tyle, do niego mam tylko skin. Ale nie tylko. Pani tak, nie to.
Król barbarzyńców. Pól. Dobra, pól normalny. 10. ranka, poziom mocy 5. No mam też do niego skin. A tutaj jest tak. Poziom mocy 5. 12 ranka do poziomu ten Jessie. Nie mam ten do niej żadnego gadżetu. A tutaj jest to. Tylko taki mam. Brock. No, możecie zobaczyć co. Dobra, też postać. Dynamike, no też. El Primo też. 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 O, teraz się będzie zaczynać to też. A tu jest, patrzcie. Bibi Pałkarz, poziom mocy 6, 15 ranka. I Nani. Dobra, zrobię cięcie i zobaczysz, że się połączy z Supercell ID. Dobra, jestem. Dobra, klub jest taki. No, dwie osoby są ostatnio też. Miś. No i tyle mordy Eryka. Możecie dołączyć w link w opisie. Dobra. Teraz będzie dopiero znajomi. O, Speak Pro. Jest, wow. Teraz wpadajcie też na mojego Instagrama. Eryk, podam wam następnym odcinku, a tu mój kuzyn. On ma już ba. No i nie jest od niego lepszy. Na jego pierwszym koncie miał legendę. Czekajcie, pokażę wam. Jego konto miało takie same imię, Proleon 1. On miał sam Diego. No i fajno. Dobra. To by było tyle z tego odcinka. Subskrybujcie, łapkujcie i pa.